Księga Mosjasza, Rozdział 9. Zenif wyprowadza grupę z Zarahemli, aby posiąść kraj Lehaj-Nefaj. Król Lamanitów pozwala im na zajęcie tego kraju. Wojna Lamanitów z ludem Zenifa. Ja, Zenif, będąc uczony we wszystkim języka Nefitów i znając kraj Nefaj, będący krajem pierwszego dziedzictwa naszych ojców, zostałem wysłany jako szpieg do Lamanitów dla poznania ich sił, aby nasza armia mogła na nich napaść i zniszczyć ich. Jednak gdy przekonałem się o tym, co było w nich dobre, pragnąłem, by nie zostali zniszczeni. Dlatego spierałem się z moimi braćmi w puszczy, chcąc, aby nasz przywódca zawarł z nimi przymierze. Jednak on, będąc surowym i żądnym rozlewu krwi człowiekiem, rozkazał, abym został zgładzony i zostałem uratowany przez wielki rozlew krwi. Gdyż ojciec walczył z ojcem, brat z bratem, aż większość ludzi z naszej armii zginęła w puszczy. I powróciliśmy ci spośród nas, którzy zostali oszczędzeni, do kraju Zarahemla, aby opowiedzieć, co nastąpiło im, ich żonom i dzieciom. Mimo to, zapaliwszy się do odzyskania kraju naszych ojców, zebrałem tylu, ilu chciało pójść ze mną posiąść ten kraj. I ponownie wyruszyliśmy w wędrówkę przez puszczę do tego kraju. Jednakże byliśmy doświadczani głodem i wycierpialiśmy wiele, gdyż nie pamiętaliśmy o Panu, naszym Bogu. Mimo to, po wielu dniach błąkania się w puszczy, rozbiliśmy nasze namioty w miejscu, gdzie nasi bracia zostali zabici, niedaleko kraju naszych ojców. I stało się, że zabrawszy z sobą 4 mężczyzn, ponownie poszedłem do króla w mieście, aby dowiedzieć się, jak był do nas usposobiony i przekonać się, czy mógłbym razem z tymi, którzy byli ze mną, pokojowo zająć nasz kraj.
I gdy poszedłem do króla, zawarł ze mną traktat, że mogę zająć kraj Lehi-Nefi i kraj Shilom. I nakazał, by jego lud opuścił kraj i razem z moimi wkroczyłem do tego kraju, aby go zająć. I zaczęliśmy budować budynki i naprawiać mury miasta Lehi-Nefi oraz miasta Shilom. Zaczęliśmy uprawiać rolę, siejąc wszelkie nasiona, kukurydzę, pszenicę, owies, nis, szełum i różne owoce. Rozmnażaliśmy się i powodziło się nam dobrze w kraju. I oddanie nam kraju w posiadanie było sprytnym podejściem króla Lamana, mającym na celu wzięcie moich w niewolę. Stało się więc, że gdy mieszkaliśmy w kraju przez 12 lat, król Laman zaczął się niepokoić, aby w jakiś sposób mój lud nie stał się tak mocny, że nie byliby w stanie zapanować nad nimi i wziąć go w niewolę. I byli oni próżnującym i bałwochwalczym ludem, pragnęli więc wziąć nas w niewolę, aby mogli objadać się tymi, co wypracowaliśmy naszymi rękoma, aby mogli ucztować, zjadając owoce z naszych pastwisk. Król Laman zaczął więc podburzać swój lud do walki z moimi, że zaczęły się wojny i walki w kraju. I w 13. roku mojego panowania Pinocia, go on couch, be nice. No, my cat again. Ouch! Stop it. Pinocia, be nice. Wow. What you want? I can't now, I am reading. Go. <sighs> Mój kotek się nudzi. A byli oni próżnującym i bałwochwalczym ludem, pragnęli więc wziąć nas w niewolę, aby mogli objadać się tym, co wypracowaliśmy naszymi rękoma, aby mogli ucztować, zjadając owoce z naszych pastwisk.
Król Laman zaczął więc podburzać swój lud do walki z moimi, że zaczęły się wojny i walki w kraju. W 13. roku mojego panowania w kraju Nefaj, na południe od kraju Shilom, gdy moi poili i karmili swe stada i uprawiali swą rolę, napadły na nich liczne zastępy Lamanitów, którzy zaczęli się zabijać, uprowadzać stada i zabierać kukurydzę z ich pól. I wszyscy, których nie dogonili, uciekli do miasta Nefaj i zwrócili się do mnie o obronę. I stało się, że uzbroiwszy ich w łuki, strzały, miecze, bułaty, pałki, proce i wszelką broń, którą mieliśmy w stanie wymyśleć, razem z moim ludem poszedłem walczyć z Lamanitami. I poszliśmy walczyć z Lamanitami z mocą Pana, gdyż ja i mój lud wołaliśmy usilnie do Pana, aby wyzwolił nas z rąk naszych wrogów, bowiem przypomnieliśmy sobie, że wyzwolił On naszych ojców. I Bóg usłyszał nasze wołania, wysłuchał naszych modlitw i Jego mocą poszliśmy przeciwko Lamanitom. I w ten dzień i noc zabiliśmy 3043 i zabijaliśmy ich, aż wyparliśmy ich z naszego kraju. I ja sam moimi własnymi rękoma pomagałem grzebać ich zabitych. I ku naszemu wielkiemu żalu i lamentowaniu 279 spośród naszych braci zostało zabitych.